E, witam Raki, to jest dla Was czytanie na luty dwa tysiące dziewiętnasty. Karty są już rozłożone. E, I co my tutaj mamy? E, mamy jakąś nieefektywną pracę, która tutaj się zmieni. E, są jakieś nowe możliwości. E, I no, mamy wieżę, więc szykuje się jakaś zmiana, ale szykuje się zmiana w takiej um, jakimś takim środowisku, kiedy ciągle coś powtarzamy, jakby cały czas w kółko to samo i tak jakby nie widać końca, ciągle coś poprawiamy. I jest to bardzo nieefektywne, jakby nie, nie, tutaj zdecydowanie jest potrzebny jakiś porządek, jakaś e, właśnie restrukturyzacja i tak się to też dzieje. Okej. I teraz tak, raki, po kolei, co tutaj, co, co będzie? E, mam wrażenie, że jesteś w jakiejś, no najbardziej mi to pasuje do sytuacji w pracy, ale może być to też praca nad związkiem, tak, ponieważ mamy tą kartę y, y, kochanków i tak naprawdę wszystko jest tutaj, y, ponieważ musisz zrzucić z siebie jakieś obowiązki, jakieś dźwiganie um, rzeczy za dwoje, prawda? Tak jakby podzielić odpowiedzialność, jeżeli chodzi o związek, podzielić odpowiedzialność na obydwojga partnerów, bądź jeśli chodzi o pracę, po prostu za dużo jest na Twojej głowie i jest to bardzo nieefektywne. I teraz tak, Ty w tej sytuacji, jest trójka pentakli, tak? Czyli jakby pracujemy nad czymś, wykonujemy coś starannie, działamy, próbujemy coś może naprawić, tak? Ponieważ mamy tych kochanków odwróconych, więc może tutaj chodzić o naprawianie jakiegoś związku, w którym na przykład nie ma już miłości, albo pracę, której nie kochasz, tak? Bo karta nazywa się Lovers, czyli prawda, nie ma tego kochania, nie ma tego uczucia takiego mocnego do tej pracy na przykład, tak? Ale ty pracujesz ciężko nad tym i próbujesz, e, prawda, coś tutaj z tego e, wykonać, tak? I jest to bardziej taka praca właśnie zadaniowa. Jeśli to jest związek, no to, prawda, albo coś trzeba ponaprawiać w nim, natomiast twoje nastawienie jest takie, że e, chcesz to robić i robisz to um, chętnie, systematycznie, prawda, przykładasz się do tego, są ustalenia i jakby to robisz, tak? No i jak wygląda sytuacja? Sytuacja jest trójka e, kijów i trójka kijów mówi o nowym kierunku, nowej szansie. E, to może być e, Nowa oferta pracy albo jakby nowy etap w Twojej pracy, tak? I mam wrażenie, że Tobie to pasuje, tak jakby Tobie to odpowiada, jesteś gotowy jakby przyjąć to nowe wyzwanie. I karty są obydwie te w tym położeniu prostym, więc tak jakby no jesteś pozytywnie nastawiony na tak. Chociaż może to nie jest jakby praca Twoich marzeń, <laughs> ale, ale okej, tak, nadarza się okazja. I jakby jaka jest przyczyna sytuacji? Ona um, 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 wydaje się tak, że albo jest jakaś komunikacja z zewnątrz, albo na przykład jeżeli chodzi o pracę, przychodzi dużo, dużo zleceń, i są jakieś wiadomości. Karta ósemki mówi o tym, że dzieje się szybko dużo rzeczy i tempo sytuacji jest bardzo duże, więc ja myślę, że nie ma tutaj jakby czasu na zastanowienie, jest okazja i trzeba ją łapać. Karta też mówi o tym, że może być nagle bardzo dużo rzeczy zrzucone na ciebie, dużo obowiązków, tak? Coś się, jakieś nowe horyzonty się otwierają, nowe sprawy, ty tak naprawdę od razu zabierasz się do pracy. Nie ma tutaj jakby zastanawiania się, tak? Jest tego dużo. I są to <clears throat> rzeczy w zasadzie ekscytujące, tak? I, ale właśnie jest ich dużo, dużo jest wymagań, dużo maili, dużo jakichś właśnie takich informacji, może dokumentów do przejrzenia i tak dalej. Wyzwaniem jakby tej sytuacji jest paź mieczy. I albo jest to osoba spod znaku powietrznego, bliźniak, waga bądź wodnik, która nie do końca jest tutaj dojrzałą osobą, tak? To są dwie twoje energie właśnie, raku. I królowa pucharów, i mamy króla pucharów. Ja myślę, że albo będziesz, <laughs> możesz jakby w tej sytuacji, gdzie tutaj już dużo się dzieje, możesz dostać na przykład ucznia, którego w międzyczasie ma ci pomagać, a tak naprawdę może ci przeszkadzać, bo on jest tutaj wyzwaniem. Albo może być taką osobą, która ym, wszystko będzie kwestionować, co wynika trochę z jej charakteru. Karta pa- Pazia Mieczy też mówi o komunikacji, o dociekaniu, o jakby szpiegowaniu nawet, tak? Znajdywaniu jakichś informacji, które są gdzieś tam pomiędzy, gdzieś ukryte. I ta karta jest wyzwaniem, więc ja myślę, że ponieważ ta sytuacja się bardzo szybko rozwija, jest to okazja, ty tak naprawdę się już zabierasz tutaj do tego. Może nie być czasu na to, żeby tak naprawdę zrewidować, albo nie być tej, ta komunikacja nie jest jakaś tam płynna, tak? Problem tej sytuacji może być jakby w jakiejś komunikacji. I co było w przeszłości? I najpierw Wybrałam kartę szóstki kijów, która mówiła o tym, że był jakiś sukces, który pozwolił jakby zdobyć nam jakieś uznanie i posunąć się do przodu. Sprawdziłam też, co jakby zostawiasz za sobą, co było jeszcze wcześniej. No mamy Królową Pucharów, więc Królowa Pucharów jest to Twoja energia, ona jest tutaj odwrócona, więc mogło być jakieś takie rodzaj stagnacji, bądź jakaś sytuacja, która nie pozwalała Ci się w ogóle rozwinąć jako osoby, ale jakby ty wyszedłeś z tego z, jakiegoś, z jakimś sukcesem, jakąś pozytywną, pozytywnym tutaj osiągnięciem czegoś. Więc dało Ci to jakby z takiego poczucia braku jakby własnej siły, siły w swoje jakby um, możliwości. Dało Ci to poczucie jakiejś takiej właśnie satysfakcji, uznania e, i pewności siebie. I ta karta też może pokazywać, że mimo tego, że w przeszłości jakby było dosyć pusto, bo ta Królowa Pucharów tak jakby patrzy w pusty puchar, nic tam nie ma, a Ty jednak jakby z tego wszystkiego jakiś sukces tutaj osiągasz. No i jakby ruszamy dalej, pojawiają się nowe możliwości, czyli idziemy jakby o krok dalej, tak? Najpierw ta podróż była na koniu, teraz, prawda, przesiadamy się na statek, tak jakby. Także fajnie i spowodowane to jest jakby jakimiś informacjami z zewnątrz, nowi kontrahenci, nowe zadania, dużo, dużo rzeczy, dużo więcej niż tak jakby trochę możesz udźwignąć, bo Ty masz tu trójkę, a zapotrzebowanie jest tak jakby na osiem. I tu z tego mogą wynikać właśnie, um, no, co idzie dalej, tak? I w sumie tak, może być też, <clears throat> bo ta karta mówi, jeśli szukasz nowej pracy, tak, jeśli, ta karta mówi, że mogą Cię na przykład zacząć szukać headhunterzy i dostaniesz jakieś oferty nowe. Jakby czego Ty chcesz? <clears throat> Mamy koło fortuny odwrócone, więc albo potrzebujesz takiej zmiany, która mówi o tym, że odwracamy całe życie do góry nogami, tak? Koło się obraca i jakby wchodzimy, jak potrzebujemy totalnej zmiany, jakby własnej sytuacji. Koło fortuny również może mówić, że chcemy zostać, prawda, nie rozpocząć jakby nowego cyklu. Do, do, dobrałam sobie kartę jakby dlaczego? Bo w sumie koło fortuny odwrócone przynosi jakąś taką złą, prawda, złą passę, złą fortunę, tak? Chociaż jest to karta dosyć neutralna. Ja myślę, że mm, bo dostaliśmy tego króla pucharów i to jest znowu Twoja energia. Ja myślę, że po tym sukcesie widzisz jakiś potencjał w sytuacji, dlatego jakby nie chcesz jeszcze odchodzić, jakby nie jesteś gotowy na zupełnie coś nowego, tak? E, Widzisz ten potencjał, który mógłbyś się rozwinąć i to jakby ty, ty jesteś tu w pozycji prostej, więc ja myślę, że ten potencjał jakby zawdzięczasz tylko i wyłącznie sobie i swojemu pozytywnemu myśleniu co do tej sytuacji, tak? Temu, co ty osiągnąłeś, co ty jakby tutaj obróciłeś na dobre. I myślę, dlatego jeszcze masz, jakby nie do końca chcesz w ogóle ruszyć jakby w swoją stronę, tak? Nie zamykamy tego jeszcze. Ta, takie są te twoje um, e, chęci i, e, i twoje, twój kierunek. No i teraz tak, czego, czego będziesz doświadczać? <clears throat> Mamy ósemkę e, pentakli odwróconą, która mówi o tym, że właśnie tej pracy jest po prostu za dużo. I to jest takie wieczne doszlifowywanie tego ostatniego etapu. Ten ostatni, to ostatnie dziesięć procent jakby całego procesu zajmuje po prostu połowę czasu. I to nie widać tego końca i jest wrażenie, że ciągle kręcimy się w kółko, tak jakby, tak? Troszeczkę tak, jakbyś chciał, chociaż mi się wydaje, że ty nie chcesz odchodzić, ponieważ widzisz jakiś nowy potencjał. Ale niestety to, co się pojawia, to to, że jednak jest cały czas ciągle koło, bo to jest taka karta e, takiego chomika kręcącego się w kółko, tak? I on tak naprawdę nigdzie nie biegnie, tylko po prostu stoi w miejscu, a wykonuje jakąś ogrom pracy, tak? Takie po prostu bieganie na bieżni, a, a nigdzie jakby się nie przemieszczamy. Natomiast zmęczenie jest i, i ponieważ ta ósemka jest tutaj, się pojawia z tą ósemką, myślę, że <clears throat> te, tego wszystkiego jest za dużo i za dużo jest, mam wrażenie, takich poprawek, tak? Tego wszystkiego, co tak jakby w kółko się zaczyna. Jest dużo wymagań, ale jakby myślę, że ty nawet kończąc, po, siedząc po nocach, nie jesteś w stanie w ogóle tego ogarnąć. Um, I no co przychodzi razem z tą kartą? Mamy wieżę, tak? Więc jakby czy coś, być może przyjąłeś za dużo zleceń tutaj, tak? Bo pojawiła się okazja. Natomiast jest to zbudowane wszystko na złym fundamencie, na złych w ogóle założeniach i to jest nieefektywna praca i ona musi po prostu zostać zmieniona. Jest jakaś nagła sytuacja, która rozwala całą tą konstrukcję, tak? Ponieważ jakby ty już tak szybko jakby, prawda, tak jakby biegniesz na tej bieżni, ona w końcu się e, po prostu psuje, tak? Bo jest taki przemiał tego, a tak naprawdę jakby nie ma odpoczynku, nie ma, jakby nie ma jakichś efektów tego wszystkiego, tak? Zapytałam się też, co to znaczy dla Ciebie, jakby, czy to będzie pozytywne, prawda, czy, czy negatywne. I ta karta pokazała się, to jest cesarz odwrócony i cesarz tutaj może być szefem. Jeżeli Ty jesteś szefem, no to trochę kiepsko, tak, bo szef odwrócony może mówić i jakby o tym, że no możesz też nawet stracić pracę, tak, albo dostać jakąś reprymendę. Um, Ta karta może mówić, jeżeli jakby to jesteś w zespole i ty robisz całą tą charówkę taką jak właśnie za dwie, za trzy osoby, no to twój szef po prostu za to weźmie odpowiedzialność, tak, że ty nie jesteś w stanie w ogóle tego zrobić, tak, mimo tego, że jakby pracujesz, tak, bo jakby może za duże są tutaj jakieś wymagania jakby całej tej sytuacji, tak. Może też szef być po prostu niezadowolony z ciebie, bo to jest taki tyran <laughs> w ogóle, który siedzi i jakby podejmuje tylko decyzje i jego może nie obchodzić, że ty sobie po prostu, że twoja doba ma dwadzieścia cztery, jego doba ma czterdzieści osiem, tak? No i prawda, nie, nie, nie jest w stanie, nie jesteśmy w stanie tutaj dogodzić tej sytuacji. I w sumie fajna jest ta wieża, bo ona mówi, że po prostu jakby to się musi skończyć, bo inaczej by się to źle skończyło, tak? Natomiast dzieje się to w obrębie, jakie, jaka jest sytuacja ogólna tutaj w tym, w Twoim otoczeniu, która ma wpływ, to jest sprawiedliwość odwrócona i karta gwiazdy odwróconej. I tak jakby <clears throat> mam wrażenie, że Ty jesteś jednak tym szeregowym, szeregową postacią tutaj, prawda? Że ktoś jest jeszcze tutaj wyżej nad Tobą, bo jakby tak, tak wyglądasz. Osoba, która pracuje, robisz to zlecenie. Myślę, że będzie tutaj dosyć niepomyślnie jakby sytuacja dla Twojego szefostwa, bo sprawiedliwość, tak jakby dużo mamy tej władzy takiej odgórnej, prawda, takiej jakby korporacyjnej. Po prostu jakiś szef albo dyrektor tutaj wyleci za to, nie, nie ty, mam wrażenie, nie ty. Natomiast konstrukcja jakaś, jakiejś tej pracy bez sensu, takiej nieefektywnej się rozwali, tak? Bo mamy tego szefa, który jakby nie stoi, stanie na wysokości zadania. Mamy też kogoś wyższego, prawda, bo cesarz, prawda, jest synem papieża, tak jakby w tarocie, tak? Więc jakby co nie widać, jakby jeszcze odgórnie jakiś tutaj, jakaś hierarchia odgórnie się tutaj miesza. No i um, rycerz kijów, um, no jakby te karty są odwrócone, więc albo one mówią, że ktoś tutaj będzie usunięty, to może być osoba spod znaku ognistego, zwykle jest to strzelec, ale może być też baran albo lew. Um, ale ta karta też mówi o tym, że ktoś, kto robi zamieszanie, ktoś, kto się pojawia i znika, może zostać tu po prostu usunięty przez jakąś, jest jakieś niezadowolenie odgórnej jakby um, osoby, tak? Te, te karty też pokazują osobę, która nie ma jakichś morałów, która nie stosuje się do zasad. Tak jakby widzimy, że nie stosuje się do tych zasad. Mam wrażenie, że zostanie usunięta, bo Co się dzieje dookoła? Jest ta sprawiedliwość odwrócona, tak jakby to, to tutaj nie, nie do końca jest fajne, bo ona mówi o tym, że coś będzie, nie będzie sprawiedliwości w tej sytuacji, będzie jakaś decyzja, myślę odcinająca, myślę dosyć jakby mm, krótkowzroczna, ale ta karta też mówi o tym, że jakby jest podjęta konkretna decyzja. Miecz jest w pozycji tnącej, więc będzie, będzie jakby coś bardzo mocno zaznaczone, być może obcięcie czegoś, być może obcięcie budżetu, albo właśnie jakichś osób. Dlaczego? Dobrałam sobie, dlaczego jest ta w ogóle ta właśnie sprawiedliwość yy, odwrócona. I tu niestety mogą być takie cięcia na kosztach i na przykład osoby tracą pracę, które są wartościowe dlatego, że ktoś podejmował złe decyzje. Natomiast są to decyzje odgórne. Um, dlaczego? Ponieważ jest gwiazda odwrócona, tak jakby nie ma progresu. Gwiazda ogólnie mówi o nowoczesności, o progresie, o nowej wizji. To jest wizjonerska karta, która mówi, że prawda, planujemy coś wielkiego, tak? I to się ma spełnić, jest obietnica spełnienia, jest też ochrona, tak jakby. Więc jakby co się dzieje dookoła, jakby jest, myślę, um, jest brak wizji na to, i która prowadzi do jakichś drastycznych decyzji, czyli na przykład wyrzucenia szefostwa, które sobie nie radzi, które niedobrze tutaj zarządza tymi osobami, bo tu zdecydowanie jest um, jakby zrzucone wszystko na jedną osobę i ona sobie nie ma <laughs> prawa poradzić, tak jakby. No i musi być jakaś ruina, tak? Po to, żeby można było zbudować coś nowego. Tylko ja myślę, że przy okazji niestety jest trochę niesprawiedliwości. Komuś się tutaj niesprawiedliwie może dostać, tak? Myślę, że jest to szef, bo ja zapytałam, prawda, jak to, jak to ma się do ciebie, raku. No i dostaliśmy odwróconego właśnie szefa, odwróconego tego króla królów. Więc myślę, że je, jakaś zmiana się szykuje, natomiast wyglądasz tutaj jako bardziej szeregowa postać w tej sytuacji, tak? Że to będzie jakoś jeszcze wyżej. Zmiany nastąpią jakieś wyżej, tak? I myślę, że dotyczy to też osoby, która nie postępuje zgodnie z zasadami, jakby z tymi regułami. Być może robi coś wbrew prawu albo właśnie niezgodnie z jakimś kanonem ustalonym, tak? Albo niezgodnie z prawem. I to jakby może chodzi tutaj o zatrudnienie takie właśnie um, mm, nielegalne na przykład, tak? Praca, która jest, prawda, jest jakimś wyzyskiem, jakiegoś rodzaju tutaj wyzyskiem. Okej. <clears throat> Natomiast porządek zostanie przywrócony, bo karta pokazuje na końcu Króla Pentakli. Król Pentakli symbolizuje tutaj, no może być to osoba spod znaku byka, ale ja ją tutaj czytam jako taką porządną strukturę. Może przyjść na przykład ktoś, kto doinwestuje tą całą sytuację, tak? Ale jest to karta stabilności, wprowadzenia porządku, spokoju, zaprowadzenia jakiegoś takiego namacalnego tutaj, um, jakiejś namacalnej właśnie takiej struktury, tak? E, zapytałam, dlaczego się pojawia ten król, bo jest odwrócony um, e, głupiec. Więc ja myślę, głupiec odwrócony mówi albo o po prostu nie, niedobrych, głupich decyzjach, albo mówi o tym, że jakby jest wstrzymany nowy początek. Więc ja myślę, że tutaj nie, nie będzie jakiejś, dla, dla Twojej sytuacji raczej przywrócony zostanie porządek, no i nie będzie nowego startu, prawda? Zupełnie w nowym kierunku. Więc ja myślę, że tu nie chodzi o to, że Ty stracisz jakąś pracę na przykład, tylko raczej przyjdzie jakaś osoba nowa, jakiś dyrektor, który po prostu zaprowadzi tutaj ład, tak? Po tej właśnie destrukcji. I karta znowu pokazuje, jakby gdzie to dalej prowadzi. Prowadzi do odwróconej dwójki mieczy. Więc dwójka mieczy mówi o tym, że jest jasność w sprawie, że decyzja zostaje podjęta i jest jakiś kierunek, jest koniec takiej stagnacji, prawda? Koniec tak jakby takiego y, sytuacji, co zrobić, prawda? Takiego wyboru kierunku y, i brak podjęcia decyzji. Więc ja myślę, że pojawia się tutaj osoba, która y, po pierwsze nie pozwoli na jakby tutaj zupełnie nowy start, zamknięcie czegoś i wystartowanie na nowo. Być może nie pozwoli Ci odejść, jeżeli tu jakby powiedzmy na przykład w Twoim zespole Twój szef jakby przechodzi turbulencję, raczej ten nowy start się nie zadzieje i kończy to okres jakiegoś wahania się z decyzją. Także myślę, że dla Ciebie jest to pozytywne, ponieważ pod całym spodem o co tutaj chodzi? O, i mamy tą dwójkę znowu, tak? Dwójkę mieczy odwróconą, yy, czyli ten wynik. Chodzi o to, żebyś Ty po prostu nie robił za dziesięć osób, tak? Za dużo jest tych obowiązków i następuje jakby zwolnienie Twojego kręgosłupa, tak? Bo jest to nieefektywna praca. Być może ktoś lepiej będzie zarządzał, będzie tyle samo pracy, ale lepsze zarządzanie które, prawda, no, nie, nie, nie będzie takim nagromadzeniem tego wszystkiego, tak? Może będziemy nosić po kilka, a nie dziesięć naraz. Także my, myślę, że dobrze i raczej mam wrażenie, że to rozgrywa się tutaj dookoła Ciebie. Myślę, że to wszystko, raki. Pozdrawiam serdecznie, widzimy się w przyszłym miesiącu.